Witam Państwa na konferencji prasowej po meczu Stal Stalowa Wola Podbeskidzie Bielsko-Biała. Mecz zakończył się wygraną Stali Stalowa Wola 5-2. Dla uzupełnienia dodam tylko, że mecz z trybun obejrzało 2600 kibiców, a moim i Państwa gościem podczas pierwszej części konferencji jest trener Podbeskidzia, pan Krzysztof Brede. Witam, panie trenerze.
Witam serdecznie.
I bardzo proszę o kilka słów pomeczowych.
No na pewno, szczególnie w pierwszej połowie, weszliśmy bardzo źle w mecz, bardzo bojaźliwie, nie tak jak planowaliśmy. Nie potrafiliśmy utrzymać formacji pomocy piłki, zawiązać dobrej, składnej akcji. Na pewno źle reagowaliśmy na działania przeciwnika, jeśli chodzi o funkcjonowanie w linii obrony, czego przykładem były sytuacje, które wytworzyła Stal. Zagraliśmy bardzo słabą pierwszą połowę, w której tak naprawdę no bardzo słabo graliśmy i tu nie ma co cokolwiek innego mówić. Do zapomnienia, nie możemy tak funkcjonować i na pewno jako trener nie pozwolę na to, żebyśmy tak funkcjonowali. Jesteśmy mężczyznami, to my bierzemy odpowiedzialność za to, co robimy na boisku, w przygotowaniu się do tego meczu i nie wyobrażam sobie, żebym widział kolejną taką połowę za mojej kadencji w Podbeskidziu w najbliższym czasie, bo jest to nie do zaakceptowania i stąd też trzy zmiany w przerwie meczu. Myślę, że wyszliśmy po rozmowie z szatni, no ale nie ustrzegliśmy się znowu błędu i Stal zdobyła bramkę na 4-0. Na pewno pokazała drużyna po tych korektach, że potrafi powalczyć o każdą piłkę, potrafi zawalczyć mocno w kontakcie i to na pewno jest pozytywne. Zdobyliśmy bramkę kontaktową, później drugą bramkę kontaktową. Mieliśmy jeszcze okazję, żeby nastraszyć przeciwnika. Przeciwnik też swoje okazje miał. My bardzo ryzykowaliśmy, no ale się nadzieliśmy jeszcze w końcówce na piątą bramkę i na pewno ponieśliśmy tutaj bardzo bolesną porażkę, z której na pewno musimy wyciągnąć wnioski i tak nie możemy działać, żeby w dwóch meczach stracić 8 bramek. Nie przystoi. Dużo czasu poświęcaliśmy na działania w obronie. Wierzę, że to, co dzisiaj biorę głównie na swoje barki i na siebie, to jest po prostu obraz, którego więcej nie zobaczymy. I w to bardzo wierzę, że moja drużyna po tym gongu się ocknie i pokaże charakter i to, że jesteśmy piłkarskimi mężczyznami i będziemy potrafić w najbliższych meczach powalczyć, a nie będziemy robić już takich rzeczy, które dzisiaj zrobiliśmy, szczególnie w pierwszej połowie.
Na pewno przepraszam za to, jak funkcjonowaliśmy kibiców, którzy przyjechali i dopingowali nas, bo na pewno nie oni, oni na pewno nie chcą widzieć takiej drużyny tak funkcjonującej i my na pewno też bierzemy za to odpowiedzialność. Musimy, jak to się mówi, wylizać rany i to szybko i zmazać plamę w jak najkrótszym czasie, bo nie wyobrażam sobie, żeby tak funkcjonowało Podbeskidzie. Oczywiście biorę pod uwagę klasę przeciwnika, że Stal ma bardzo mocny, silny zespół, ale my również mamy bardzo dobrych piłkarzy jakościowo i nie możemy tak funkcjonować. Kiedy byśmy nie zrobili tych głupot, jakie zrobiliśmy w pierwszej połowie, byśmy tak słabo nie zagrali, abyśmy byli w stanie funkcjonować tak, jak chcemy, by się skończyło 0-0, to druga połowa się skończyła 2-2 i możliwe, że taki wynik byłby do zaakceptowania, a tak to jest nie do zaakceptowania i na pewno wnioski muszę ze sztabem i z drużyną wyciągnąć jak najszybciej i podjąć odpowiednie decyzje, żeby to więcej się nie powtórzyło. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Jeśli są pytania ze strony mediów, to bardzo proszę o podniesienie ręki i będę udzielał głosu. Bardzo proszę.
Michał Jagiełka, Tomek Górale. Panie trenerze, pytanie odnośnie Dawida Ściuka. Czy tam coś poważniejszego się stało, czy po prostu lekki uraz i będzie gotowy do następnego meczu?
No, Dawid miał uraz mięśnia dwugłowego, dlatego w pierwszym meczu nie zagrał. Tutaj zgłosił na początku drugiej połowy, że się odnowił ten uraz. Będę czekał na raport medyczny sztabu medycznego i na to, co powiedzą. Teraz jest to wszystko za szybko, żeby powiedzieć, że diagnoza jest stuprocentowa. Musimy zrobić badanie i określimy, w którym miejscu się znajduje ten uraz.
I drugie pytanie jeszcze do trenera odnośnie właśnie gry obronnej. Czy tutaj bardziej zawiódł pomysł, czy po prostu błędy indywidualne? Bo też pytanie, czy nie myśli trener o zmianie jakiegokolwiek ustawienia, bo de facto dwa spotkania, no i tracimy łącznie 8 bramek. No nie wypada to drużynie, która deklaruje się przed sezonem, że chce walczyć o awans.
Ma pan słuszną rację. Biorę wszystkie scenariusze pod uwagę i będę działał.
Czy są jeszcze pytania ze strony mediów? Bardzo proszę.
Dzień dobry, dobry wieczór. Krzysztof Gałkowski, Kurier Rzeszowski. Ja pamiętam, nie ma chyba niezbyt dobrze pan ostatnie wizyty w Stalowej Woli wspomina, bo pierwsza wizyta jeszcze z Chojnicami, z Chojniczanką tutaj 5-2 albo 5-3, potem półfinał baraży i dzisiaj ponownie nie udało się wygrać w Stalowej Woli. Jakby pan się może do tego odniósł? Chciałby się pan do tego odnieść?
No, na pewno Te wizyty tutaj są bolesne dla mnie. Wiedziałem o tym. Powiedziałem na koniec drużynie, że z Chojniczanką tutaj przegraliśmy 5-2 i przyjechaliśmy na półfinał baraży. I minimum, co oczekuję od drużyny, to że powtórzy się to, czy tu przyjedziemy, czy nie, to już nieważne. I to jest takie minimum. No tak, nie układa się to, ale pamiętajmy, że każda seria kiedyś się skończy i wierzę, że jako trener wygram kiedyś w Stalowej Woli. Dzisiaj nie wygraliśmy, ale kolejna szansa. Mam nadzieję, że będzie bardzo dobra.
Dziękuję. Czy są jeszcze pytania ze strony mediów? Bardzo proszę.
Mikołaj Różański, RadioGol.pl. Panie trenerze, mam pytania odnośnie zmian, bo dość szybko wykorzystany ten limit. W okolicach 50 minuty już pięciu zawodników wprowadzonych na boisko. Czy była ta decyzja podyktowana swojego rodzaju wiarą w odwrócenie tego niekorzystnego wyniku?
Tak. <laughs> Powiedziałem zawodnikom w szatni, że takie mecze się zdarzają i możliwe, że Stal nie zagra takiej drugiej połowy, jak zagrała pierwszą i wierzyłem bardzo, że jak zdobędziemy bramkę, to troszeczkę stracha przyniesie to drużynie przeciwnej i pójdziemy za ciosem. Bardzo wierzyłem, dlatego jak zdobyliśmy bramkę na 4-2, widziałem, że ta energia i ten błysk u drużyny jest i w końcu byliśmy takim zespołem walczącym o każdą piłkę. No, nie chcę tutaj brzydkich słów używać, ale naprawdę byliśmy wtedy fighterami. Zagotowało się gdzieś tam pod bramką, że mogliśmy zdobyć na 4-3 i myślę, że to byłoby to, co w głowie miałem, co widziałem. Nie zdobyliśmy tej bramki, no i odkryci dosyć mocno popełniliśmy kolejny błąd, piękny strzał na 5-2. Ale tak, na pewno tak. Widziałem po tych zawodnikach, którzy wchodzili, tą taką pozytywną energię, chcieli pomóc drużynie, chcieli wziąć odpowiedzialność za drużynę i myślę, że każda z tych zmian, którą dokonaliśmy, coś dała drużynie. Trochę więcej, niektórzy trochę mniej, ale Maciek strzelił bramkę. Myślę, że tutaj Zawadka też bardzo dynamicznie wprowadzał się i pomógł w tym atakowaniu. Unai też dał gdzieś tutaj taki moment po wejściu od razu miał dobrą sytuację. Wydawało się, że może to zdobyć bramkę i że będzie taki super impuls, ale uważam, że też pokazał, dołączył do nas bardzo w ostatnich dniach, że będziemy mogli na niego liczyć. Wierzyłem, wierzyłem, bo takie sytuacje w piłce się zdarzają, no ale sama wiara to mało. Nie daliśmy rady. Zasłużenie wygrała dzisiaj Stal, była zespołem lepszym. Tak jak powiedziałem, wierzę, że my tak słabego meczu, szczególnie jeśli chodzi o pierwszą połowę, nie zagramy.
Czy są jeszcze pytania ze strony mediów? Dobrze, więc witam ponownie w drugiej części konferencji prasowej po meczu Stal Stalowa Wola Podbeskidzie Bielsko-Biała. Przypomnę tylko, że mecz wygrała Stal 5-2 i moim Państwa gościem w drugiej części jest trener Stali Stalowa Wola, pan Marcin Płuska. Witam, panie trenerze.
Dobry wieczór.
I od razu bardzo proszę o komentarz pomeczowy.
Dobry wieczór Państwu. Na samym początku chciałem zadedykować to zwycięstwo naszym kibicom, ponieważ bardzo długo, bardzo dużo czasu upłynęło od ostatniego zwycięstwa w Stalowej Woli. To było prawie 11 czy 10 miesięcy temu, a mimo wszystko tutaj cała lokalna społeczność kibicowska wspierała nas, wierzyła, że uda się w końcu odwrócić tą kartę i było to dzisiaj widać, bo dopingowali nas od samego początku bardzo, bardzo mocno i ten doping też nas poniósł, więc w imieniu swoim oraz sztabu drużyny chciałem im z tego miejsca bardzo serdecznie podziękować za to, jaką stworzyli dzisiaj atmosferę i napędzali nas do dobrej gry. Mam nadzieję, że tak będzie w kolejnych meczach i razem tutaj stworzymy coś fajnego. Co do przebiegu spotkania, bardzo dobrze ten mecz się dla nas ułożył, bo szybko zdobyliśmy bramkę na 1-0 i też dała nam ona pewności siebie. Piłkarze, rozmawialiśmy na odprawie, potrafią grać piłkę, mają wysokie umiejętności techniczne i ta bramka na pewno nas uskrzydliła i zagraliśmy bardzo dobrą pierwszą połowę. I schodziliśmy z prowadzeniem 3-0. W przerwie zwracaliśmy uwagę na to, że ten mecz się jeszcze nie skończył i trzeba ten mecz zamknąć. Udało się zdobyć szybko bramkę na 4-0. I można powiedzieć, że kontrolowaliśmy to spotkanie. Szkoda, że w końcówce po tej bramce na 4-0 pojawiło się trochę tam momentów dekoncentracji, przez co straciliśmy dwie bramki. Jednak mimo wszystko było to pod kontrolą i zamknęliśmy mecz bardzo ładną bramką Krystiana Lelka na 5-2. Bardzo się cieszymy, jednak nie ma czasu na świętowanie, no bo za chwilę rozpoczynamy rozgrywki w Pucharze Polskim. Te rozgrywki są dla nas ważne, będziemy chcieć wygrać mecz z Skrą Częstochowa u siebie i pracujemy od meczu do meczu. Zagraliśmy bardzo dobry mecz, też mieliśmy pewne niedociągnięcia, ale skupiamy się na tej najbliższej przyszłości i tak musimy funkcjonować, że Ten mecz już był ok, ale patrzmy na to, co jest dalej i jeżeli będziemy tak przygotowani, tak nastawieni jak na to spotkanie, to myślę, że będziemy się tutaj bardzo często cieszyć w Stalowej Woli. Gratuluję drużynie i dziękujemy kibicom za fantastyczny doping. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Jeśli są pytania ze strony mediów, to bardzo proszę o podniesienie ręki.
Marek Bielsko-Biała.
Będę udzielał głosu.
Faktycznie fajnie zagrała Stal. Trzech piłkarzy najlepszych pana zdaniem. Trener rzadko chwali indywidualnie swoich piłkarzy z drużyny, ale trzech piłkarzy, którzy dzisiaj naprawdę zasłużyli pana zdaniem na największe pochwały.
Myślę, że każdy zasłużył, bo każdy napędzał każdego i dobra dyspozycja jednego piłkarza potęgowała to, że kolejny również mógł tutaj pokazać swoje umiejętności na wysokim poziomie. Uważam, że cała drużyna zagrała bardzo dobre spotkanie i nie chciałbym tutaj wyróżniać, bo uważam, że każdy z tych piłkarzy, którzy dzisiaj był na boisku, zasłużył na pochwałę nie tylko pod kątem cech wolicjonalnych, ale również pod kątem tego, co dzisiaj zaprezentowali.
Która pana zdaniem bramka, gol strzelony był najładniejszy, bo tych dzisiaj bramek było 7 i tak naprawdę wszystkie były takie filmowe, powiedzmy.
Myślę, że bramka Maxia Hebla była taka stadiony świata. Max często próbuje strzelać z dystansu.
Czyli ma przyzwolenie tak od pana, może tak.
Czyli no podjął decyzję, tak? Decyzja okazała się trafna w meczu sparingowym. Też Lukas Hrinčár strzelił podobną bramkę, więc można powiedzieć, że nasi środkowi pomocnicy rywalizują o to, kto strzeli bramkę z dalszej odległości. Ale jeżeli ocenić bramkę, która była najładniejsza, to myślę, że to właśnie Maksymiliana Hebla.
Dziękuję. Czy ktoś jeszcze chciałby zadać pytanie?
Ja jeszcze pytanie o Jakuba Szpeca, ponieważ siedział na fotelu troszeczkę zmartwiony, czy on jest brany pod uwagę dalej na następne mecze, czy nie? Jaki jest dzisiaj jego status w drużynie?
Znaczy zmartwiony to raczej nie siedział, bo to drużyna wygrywała, to raczej...
Ale zmartwiony tym, że nie gra.
Znaczy jeżeli chodzi o Jakuba, to liczymy też na niego w dalszym ciągu, jeżeli chodzi o niego w tej drużynie. Rozmawialiśmy. Kuba wie, jakie czynności musi podjąć i co zrobić. Nikt go na pewno nie skreśla, jeżeli chodzi o sztab szkoleniowy. No jednak musi, tak jak powiedziałem, poprawić parę elementów i wtedy będzie miał realną szansę na powrót do drużyny.
Czyli pan go nie skreśla jako piłkarza?
Jako piłkarza go nie skreślam, jednak no musi pewne rzeczy zrobić, by wrócić do szerokiej kadry.
Dziękuję. Czy są jeszcze pytania? Bardzo proszę.
Dobry wieczór, Gałkowski Krzysztof, Kurier Rzeszowski. Ja mam takie pytanie o absencję Olafa Nowaka. To jest jakiś uraz, czy po prostu się nie zmieścił do 18, jest chory, zdrowy?
Ola był, jeżeli chodzi o to, czemu nie znalazł się dzisiaj w szerokiej kadrze. On miał być w tej kadrze i uczestniczyć w tym spotkaniu, jednak wczoraj dopadł go wirus już na jednostce przedtreningowej i też nie uczestniczył w niej w 100%. Dzisiaj rano również nie czuł się najlepiej. Chciał grać, ale nie był na 100%, więc stąd taka decyzja. Mamy szeroką kadrę, mamy dobrych piłkarzy, więc nie chcieliśmy ryzykować, jeżeli chodzi o niego. Natomiast myślę, że ta absencja potrwa maksymalnie 1, 2 dni i już w niedzielę, najpóźniej w poniedziałek będzie uczestniczył w treningu.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Czy ktoś ma pytanie? Bardzo proszę.
Mikołaj Różański, Radio Gold.pl. Panie trenerze, ja zapytam o sytuację Mikołaja Smyłka, bo tak naprawdę od początku pańskiej kadencji tu w Stalowej Woli Mikołaj wystąpił w nikłej ilości meczów i od początku tego sezonu również nie zobaczyliśmy go jeszcze w bramce. Czy są jeszcze nadzieje na to, że Smyłek wystąpi w meczu ligowym w pierwszym składzie?
Oczywiście, że są takie nadzieje i myślę, że na pewno teraz rozpocznie mecz podczas Pucharu Polski, wystąpi w tym meczu, a co do tego, czy będzie występował w lidze, no to też musimy poczekać. Tak? Wiemy, że dwóch młodzieżowców musi przebywać na boisku podczas rozgrywek drugiej ligi, ale Mikołaj jest charakterny, cały czas pracuje i też mocno pokazuje, że jest cały czas w grze.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę.
Jan Staniak, Futbol24.com. Skąd wynikała ta nerwowość przy wyniku 4-2, szczególnie w fazie defensywnej?
Myślę, że mogło wynikać to ta nerwowość, jeżeli chodzi o defensywę, z tego powodu, że chcieliśmy to dowieść do samego końca, bo tak jak mówiłem na początku, bardzo dużo czasu upłynęło od momentu wygrania tutaj i każdy z piłkarzy bardzo, bardzo chciał. No jednak bramka na 4-3 mogłaby trochę tutaj zachwiać tej pewności siebie, no ale najważniejszy jest efekt końcowy i 3 punkty dla Stalowej Woli.
A ile zmian przewiduje trener na mecz pucharowy ze Skrą, która, jak wiemy, kompletuje zespół w tym tygodniu, trochę na wariata można powiedzieć.
Na pewno kilku zawodników nowych rozpocznie ten mecz, ale tak jak powiedziałem, traktujemy te rozgrywki bardzo poważnie i też chcemy tutaj wygrać kolejny raz przed własną publicznością.
I jeszcze na koniec, a dołączenie do sztabu trenera Białka to duże wzmocnienie dla trenera i w ogóle dla zespołu?
Na pewno uważam, że postać tutaj trenera Białka jest bardzo, bardzo ważna. Razem z Z Grześkiem pracowaliśmy już w Kołobrzegu, w Łomży. No, znamy się ponad 30 lat i myślę, że jako ludzie się rozumiemy, mamy podobne spojrzenie, jeżeli chodzi o piłkę i na pewno jest to bardzo duża wartość dodana, tak samo jak każda osoba, która jest w sztabie. Paweł Żmuda, trener motoryczny, Przemek Stelmach, który też pełni rolę analityka, trener bramkarzy Denis czy kierownik Tomasz Wietecha, który też był bramkarzem Stali Stalowa Wola i każdy z nich służy swoim doświadczeniem, jeżeli chodzi o całość.
Dziękuję, trenerze, i życzę powodzenia.
Dziękuję.
Czy są jeszcze pytania ze strony mediów? Jeśli nie ma więcej pytań, nie widzę. Dziękuję Państwu, dziękuję trenerowi za konferencji.